Witam wszystkim w nowym roku. Tak jak mówiłem, ostro bierzemy się za robotę i ostro zepsuliśmy już sprzęt. <laughs> Ja rozbiłem szybę. Rozbiłem szybę w ładowarce. I ślady wskazują na to, że mógłbym uderzyć tutaj o, o róg samochodu. Yy, ale nic. Yy, no, nie, nie tak rozbiłem ten. Nie tak rozbiłem tą szybę. Zatrzymałem się tu, bo chcieliśmy taką blachę wziąć. Zapycha, nie? Nie, stanęło w rurze. I yy, bałem się właśnie, że drzwiami uderzę tutaj. Taką blachę z mulczera chcieliśmy wziąć. I ja tak delikatnie, delikatnie mówię nie, rozbiję szybę. I chciałem cofnąć, ale w tym czasie zamknąłem drzwi, a tu leżał klucz. I tutaj oparł o, o ten brzeg, o ten klucz. Ten albo ten, nie wiem już który, bo to dwa leżało. A chyba ten, tu oparło i, i rozwaliło szybę. Szybę zamówiłem, e, trzysta trzydzieści złotych plus przesyłka osiemdziesiąt, czterysta czterdzieści złotych. Widzisz, jak ci stoję i trzymam, to jest jakoś lepiej idzie, nie? O, poszło. Eee, dobra. Co ja miałem zrobić? A. Muszę myjkę. Dzisiaj jest tak ładnie, ciepło i tak wiatr przesuszył wszystko. Ale co to? Ale już tak mokre się zrobi. Dopiero było suche. O, tutaj było suche. Ale wszędzie było tak ładnie suche. Eee, dużo rzeczy jest do zrobienia, eee, żeby po prostu za suchego coś zrobić. Eee, no ale tak, idą mrozy. Eee, idą mrozy. I trzeba przyszykować się na te mrozy. Chcę umyć właśnie sprzęty. Eee, myjkę wyciągnę, bo później już długo pewnie mi... Pewnie przez dłuższy czas nie będę myjki wyciągał. Więc chcę skorzystać z tej pogody. A później będę jechał orać, bo po obiedzie ma śnieg padać. A więc tak. Busik umyty. Busik umyty. I opryskiwacz umyty. Wstępnie. Jego trzeba jeszcze przeszurować. Ale powiem wam, o tutaj próbowałem. Patrzcie, jak ładnie odmyło.
Eee, Chat G P T podpowiedział mi, że najlepiej kwasem solnym. Gdzieś na TikToku widziałem, że yy, domestosem ocynkowane powierzchnie czyszczą, ale nie, nic nie, nic to nie działało. Próbowałem tym alu ocynk, co mam ten kwas produkt, yy, też nic nie dawało. Yy, tutaj coś, dawa-, coś próbowałem chyba czymś, ale tylko pociemniało, a tu jest ładnie yy, kwas solny rozrobiony z wodą, szczoteczka. Tylko to trzeba rozłożyć i się pobawić troszeczkę, żeby to domyć. Yy, sprawdzać go, kurczę, nie mam czasu. Chociaż nie powiedziane, że tego nie zrobię. Znaczy rozkładać to nie rozkładać, tylko chodzi, żeby to wody nalać i coś włączyć, zobaczyć, czy pompa. Jak będzie mróz, to wstawi się go do garażu i będzie się go tam powoli szykować najwyżej. Ale po prostu za dużo rzeczy sobie już dzisiaj wziąłem. Na taka ładna pogoda, cieplutko. Za dużo rzeczy na głowę, ale robię to, co najważniejsze, czyli yy, dwie trasy niemyty był yy, busik. Teraz umyty. Umyty tutaj sobie już yy, pod stoł też wymyłem, pod skrzynką i ta skrzynka będzie w ten sposób ustawiona. Yy, tutaj sobie jeszcze yy, widziałem już tak yy, koncepcję w głowie, ułożyłem przy święta, yy, że ten słupek mogę sobie wziąć tutaj, bo tutaj, jak wiecie, tutaj było wkręcone taka poprzeczka i tutaj miałem taką zastawkę zrobioną fajną, taką skrzynię można powiedzieć. I teraz patrzę, że jak sobie wstawię tutaj słupek, yy, o, zobaczcie też, jak to ładnie odmyło. To też jest ocynkowane. O tutaj, chociaż dokładnie nie wyszorowałem, ale, ale ładnie ten kwas solny yy, czyści. To sobie odkręcę, przekręcę sobie tutaj, włożę sobie słupek. Yy, do tego słupka taki profil yy, przykręcę, to yy, odkręcę od tego, od tej poprzeczki, przekręcę z tej strony i tutaj takie aluminiowe mam yy, burty i sobie to odgrodzę. Tu będę mógł sobie coś rzucić. Yy, tu jeszcze będzie jakieś kilka centymetrów na dwa trzy palce, żeby też coś rzucić. No i z tamtej strony będzie miejsce dla Magdy na materac. Ten materac wam kiedyś pokażę, zresztą ktoś na TikToku mnie też prosił, żeby pokazać. O, i tu będzie miejsce tak pod dachem. E, niby on jest w wodo, wodoszczelnym pokrowcu, czy tam wodoodpornym, Wodoodpornym. Ale wiecie, lepiej, e, lepiej niech będzie, jakby miało tutaj całą drogę padać i na niego lać, no nie ma siły, że przez zamek czy coś gdzieś by tam do niego doszło, więc jak go gdzieś tutaj uluku-, ulokujemy, czy nawet jak się stoi, to deszcz pada, no to tylko od podłogi będzie mogło przesiąknąć, a tak to nie będzie na niego padało. Eee, co jeszcze? Muszę teraz cofnąć, zaczepić przyczepy i jeszcze umyć przyczepę. I dopiero będę się brał za ciągnik, pług, orka. Muszę dzisiaj zacząć. Tak sobie postanowiłem. Zobaczcie, jaka przyczepa brudna. A jaka zaraz będzie czysta. Mam trochę jeszcze tutaj rozrobione, rozrobion-, rozrobionego tego kwasu. Kurde, na czapkę nakładam i... Nie wiem, czy dobrze będę miał kamerę. Zaraz zobaczycie, jak na ocynk to fajnie działa. Też normalnie kwas solny z tenzji. Patrzcie, jak ładnie, ładnie się robi. Tylko nie wiem, czy to właśnie, czy to może tylko wystarczy namoczyć? Czy trzeba szurować, bo nie wiem. E, to chyba tylko... Znaczy nie, o tutaj gdzie szurowałem lepiej to wygląda. No, tu gdzie szuruję, zobaczcie, lepiej. Lepiej to bierze. Śmierdzi takim kwasem. Trzeba uważać na oczy. Raz na jakiś czas szurnąć takim preparatem, to wtedy ten ocynk taki się czarny nie robi. Tą przyczepę jak miałem trzyosiową, jaka ona czarna. Nigdy nie była myta jakimś preparatem.
Wow. No tutaj to się kurde zrobiło jak nówka. To jest aluminiowy zaczep. Tu więcej ocynku nie ma nigdzie. Eee, tym alu, kwasem do alu też nic nie myłem jeszcze. Nie tej przyczepy, ale jakoś nie mam okazji i tam zawsze się człowiek śpieszy. Chociaż aluminium też trochę chyba puszcza, ale, ale na aluminium lepiej chyba tego nie dawać. Tak mi się wydaje. Dobra, zaraz. Dobra, zaraz spłuczę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tu yy, wezmę opryskiwaczem z tym, z płynem, z pianą wezmę, opryskam przyczepę i, i spłuczę od razu wszystko. Spłuczę, a później szczotką szurnę. Czyli żeby nie szurować na, na brudzie, to płuczę trochę. No, a nawet jak o tak to wezmę jeszcze myjką, bo nie wszędzie, nie wszędzie tą szczotką dotrę, domyję, więc Dobra. Ładnie. No, jakby może częściej to szurnął raz na jakiś czas, to by nie traciło takiego wyglądu. To się ładnie. O, tutaj jeszcze. Ale takie zacieki się zrobiły, trzeba byłoby jeszcze raz i chyba od razu spłukać. Eee, to jest chyba aluminiowe, to, to, to nie ten. To nie pójdzie na ocynkę, ale trzeba byłoby tym może alucynkiem też doszurować trochę. Już jest, już jest wprawdzie ciemno się robi, ale piętnasta godzina i ciemno. A patrzcie, może będziecie widzieć, jak tutaj umyłem. Tu. O, a tu nie domyłem. Widzicie różnicę? Tym kwasem. O, tutaj zacieki nawet się porobiły. Bo trzeba byłoby całą ją umyć, żeby też się nie tak nie... Nie ten, ale nigdy nie mam czasu. A tak samo tutaj o błotniczki czyste. Jakby cało tak umył, to by było też sztos, ale się ciemno robi, a zaraz i tak powiecie, że po nocy jadę w pole robić. No bo widzicie, jak w dzień robię coś innego, to w nocy jadę w pole, bo jakbym w dzień robił w polu, to w nocy tego, co robię tutaj teraz, nie zrobiłbym. Ech, dobra, to jeszcze muszę pod kółko włożyć to. Eee, no i tyle, trzeba odstawić go gdzieś. I niech czeka na wyjazd do Francji. No i jeszcze oreczka dzisiaj yy, wlatuje. Tutaj tylko hektar. Deszcz pada, miał padać śnieg, ale deszcz pada. Później może się zamieni śnieg, nie wiem, zobaczymy. I tu jest, mówię, ściernisko, to powinno pójść. A tak jutro będę dalej kontynuował na innych kawałkach już w dzień, bo nie będę miał roboty na podwórzu innej, więc jutro już ponagrywam e, orkę w dzień. No, a tu jest e, ściernisko, bo tak, nie mam talerzówki, a po drugie tutaj e, chciałem, żeby powschodziły chwasty i tutaj zrobiłem e, oprysk. Glifo tutaj poszło i, i ten, i tu będzie fasola. No, ale ładnie kryje na raz tutaj elegancko.
Nie, nie jest źle, tylko patrzę, jak łącznik jest, bo mi napadało. Nie wiem, czy nie za dużo wysunąłem go. Ale chyba pracuje. Czy do końca dobija? Może go troszeczkę zsunę, o. Nie wiem, czy właśnie nie dobijał do końca. Dobra. No, a tu jest ta górka taka. Sporawa. Ładnie kryje. To glifo było dawno, to już po... Pasty na nowo chyba powychodziły. O. O, pługa nie muszę podrywać, ale musiałem zejść na B dwa. No, jakieś osiem na godzinę. O, że na B cztery. No, a tam przed nami jest, właśnie nie wiem, czy poznajecie to pole. Tam przed nami jest most kolejowy na Ukrainę. Czyli tutaj mamy granicę. No, a granicą jest rzeka Bug. Tu jest wąziutkie pole, więc nie robię poprzeczniaka, tylko po prostu dojeżdżam sobie do końca. Eee, cofam, żeby jak najmniej później było, bo i tak będę cofał. O, dobra, nie będziemy przesadzać.
Hmm. Dobra, wiem, że nie lubicie nocnych, yy, nocnego nagrywania, więc kończę to i widzimy się jutro pewnie już na, no, no, za dnia na większych kawałkach. Bo zostało mi jeszcze Cichobórz, Podhorce, Cichobórz pięć i pół hektara, Podhorce tam, o tam chyba osiem. Jeszcze tu, tu, a jeszcze troszeczkę mam do orania. Nie powiem, że dwadzieścia, ale może coś koło tego. No może jutro też nie będzie padać, to będzie lepiej widać w szybie co i jak. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć!